3 lipca na zamku w Malborku w przyziemiu Pałacu Wielkich Mistrzów odbyło się otwarcie wystawy Condrad Steinbrecht – Życie i działalność zawodowa w świetle dokumentów archiwalnych. Poświęcona jest najwybitniejszemu konserwatorowi zamku malborskiego z przełomu XIX i XX wieku. Jest prezentacją części zachowanych dokumentów z archiwum osobistego Steinbrechta oraz fragmentu materiałów z ogromnej spuścizny po zarządzie odbudowy zamku w Malborku. Wystawa czynna jest do 31 marca 2014 roku.
Nazywam się Ryszard Rząd, jestem pracownikiem Muzeum Zamkowego w Malborku i jednym ze współorganizatorów niniejszej wystawy poświęconej osobie Conrada Steinbrechta. Wystawy, którą otwieramy 3 lipca, dokładnie w 90. rocznicę śmierci Conrada Steinbrechta, osoby, bez której nie spotykalibyśmy się dzisiaj w tym obiekcie, osoby, która odcisnęła na tym obiekcie swoje piętno. Dzięki pracy Conrada Steinbrechta, dzięki jego poświęceniu, zaangażowaniu, fachowości zamek został odbudowany. Możemy podziwiać go w takim kształcie jak obecnie, w kształcie nawiązującym do tego, jak wyglądał w średniowieczu. Wystawa jest interesująca o tyle, że złożona jest głównie z archiwaliów ukazujących osobę Conrada Steinbrechta niejako od strony prywatnej. Mamy tutaj dokumenty obrazujące jego działalność, ale i życie osobiste od momentu jego urodzin po śmierć, która nastąpiła tu na zamku w 1923 roku. Mamy też wybór archiwaliów ukazujących metody pracy Steinbrechta na zamku. Archiwalia zachowały się w sporej mierze, zachowały się w zbiorach muzeum, ale przede wszystkim zachowały się w zbiorach Archiwum Państwowego w Elblągu z siedzibą w Malborku, które jest współorganizatorem tej wystawy, o nie wspomniałem na początku. Archiwum Państwowe prawie że wyszło z inicjatywą też tej wystawy. Archiwum gromadzi spuściznę po Steinbrechcie, spuściznę rysunkową wszelkiego typu, są tam projekty, rysunki, rachunki z odbudowy zamku, korespondencja z osobami, które pracowały przy odbudowie.
Bernard Jesionowski, kustosz na zamku w Malborku, w Wydziale Konserwacji Zamku. Conrad Steinbrecht to była wyjątkowa postać, która pojawiła się w Malborku w ostatnim 25-leciu XIX wieku. Człowiek, który wykreował zamek w Malborku, bo tak musimy powiedzieć. Zamek malborski, który uległ bardzo daleko idącym przebudowom w okresie po 1772 roku, wyglądał zupełnie inaczej i właściwie Nikt nie wiedział, jak ten zamek mógł wyglądać w średniowieczu. No oczywiście mury magistralne, te wszystkie rzeczy były zachowane, natomiast nie wiedziano, jaki był wystrój architektoniczny, sklepienia były porozbierane. I kiedy w 1882 roku przybył tutaj Steinbrecht, przed nim stanął problem bardzo istotny, problem nadania temu zamkowi nowego wymiaru architektonicznego zamku średniowiecznego. I on, opierając się na badaniach tego obiektu, korzystając z metodologii konserwacji naukowej, ten zamek wykreował na nowo, nadał mu kształt architektoniczny, który istnieje do dzisiaj. Nie można powiedzieć, że zrobił to w sposób idealny, bo na pewno tutaj duże piętno na kształcie tego obiektu odcisnęła indywidualność Steinbrechta, jego rozumienie gotyku, gotyku ceglanego, północnego, gotyku zakonnego. On stworzył obiekt, który <clears throat> tak jawił się w jego świadomości, oczywiście korzystając z różnego rodzaju badań przeprowadzonych w tym obiekcie. Analizował te swoje wyniki i w oparciu o nie kreował kształt tej budowli. To był naprawdę człowiek o wyjątkowej wiedzy i wyjątkowej intuicji. Jego działalność można podzielić na dwa okresy. Pierwszy, gdzie bardzo skrupulatnie odtwarzał kształt zamku, opierając się na badaniach, i to było gdzieś do 1900 roku, może 905, i potem drugi, kiedy jego pozycja była bardzo silna, pozycja jako konserwatora, jako człowieka, który tutaj pracował, to dotyczyło rządu Rzeszy, decydentów, którzy podpisywali projekty, i wówczas, można powiedzieć, popełnił kilka błędów. Błędów merytorycznych. Jednym z błędów jest obecny kształt kaplicy Wielkich Mistrzów, który wykreował, a prace przeprowadzone wtedy doprowadziły do zniszczenia części średniowiecznej, nie oryginalnej, nie tej z okresu najwcześniejszego, tylko tej, która powstała około 100 lat po zbudowaniu kaplicy.